Cześć! Witam Was w trzecim odcinku naszych kulinarnych przygód. Spór odnośnie sernika z rodzynkami czy bez dalej nie rozstrzygnięty, więc my dzisiaj zabierzemy się za piernik. Trzeba poczuć klimat świąt. Zapraszam!
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.
Suche składniki mieszam w osobnej misce.
But the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Special.
Banany rozdrabniam widelcem i przekładam do misy robota. Dodaję mokre składniki, delikatnie miksując do połączenia się w jednolitą masę.
But you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me. Happy Christmas. I wrapped it up and sent
Jajka dodaję pojedynczo na samym końcu.
I love you, I meant it. Now I know what a fool I've been. But if you kissed me now,
Do mokrych składników powoli małymi partiami dodaję suche, ale mieszam już łyżką.
gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to
Przelewam do keksówki wyłożonej papierem i wkładam do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni. Piekę przez sześćdziesiąt minut, sprawdzając przed końcem suchość patyczka.
away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special, special.
Czekoladę rozpuszczam w kąpieli wodnej.
Crowded room, friends with tired eyes. I'm hiding from you and your soul of eyes. My God, I thought you were someone to rely
Na następny dzień rozkrajam ciasto, smaruję konfiturą i ponownie łączę w całość.
Face on a lover with a fire in his heart. A man undercover, but you tore me apart. Ooh, ooh, Now I found a real love, you'll never fool me again. Last Christmas, I gave
Gdy polewa zacznie gęstnieć, polewam nią piernik.
you gave it away. You gave it away. This year, to save me from tears.
Następnie dekoruję, wkładam do lodówki, aby polewa zastygła.
Last Christmas, I gave you my heart.
Na zdrówko!
Very next day, you